Cześć!
Cześć!
Jak wiecie, na naszym kanale pokazujemy Wam piękne Beskidy. Beskidy jednak to pojęcie bardzo szerokie. To duże góry. W ramach Beskidów wiadomo, że mamy wiele mniejszych pasm górskich. Beskid Śląski, Beskid, Beskid Żywiecki, każdy zna, ale znacie Beskid Węgierski?
Wiecie, że kochamy Beskidy, ale bardzo lubimy też Węgry. Dlatego tym chętniej jeździmy sobie przez Beskid Węgierski, który tak naprawdę jest bardzo blisko naszej pracowni, ponieważ Beskid Węgierski to są trzy góry, pasmo trzech gór: Beskidka, Hyrcy i Kotarza. Jeżeli nie byliście jeszcze albo macie ochotę tam ponownie wrócić z nami, z naszym filmem, to zapraszamy, oglądajcie.
Jedźcie z nami.
Naszą pętlę rozpoczynamy przy przystanku w Biłej, przy pętli autobusowej Szczyrk-Biła. Tu jest duży parking, na którym możecie zostawić swój samochód. Znacie już to miejsce z innych naszych filmów, bo często rozpoczynamy pętle nasze właśnie z tego miejsca, z tego parkingu. Teraz jedziemy ulicą Jagodową w stronę Przełęczy Karkoszczonka. Z ulicy Jagodowej skręcamy w ulicę Pasterską. Skończył się asfalt, rozpoczynają się płyty, strome płyty. W lewo odbija się do chaty wuja Toma, czyli super klimatycznego miejsca w Szczyrku. My jedziemy prosto do przełęczy. Jesteśmy na przełęczy Karkoszczonka.
Tutaj jest rozwidlenie wielu szlaków. Mamy tutaj kilka możliwości. Tutaj jechaliśmy żółtym szlakiem ze Szczyrku Biłej. Tutaj obok droga pożarowa, leśna, doprowadziłaby nas do ulicy Jerzynowej, docelowo na Klimczok. Tutaj mamy taką, taki trawers do, prowadzący na Błatnią. Natomiast tutaj jeszcze wcześniej czerwony szlak, trudny szlak dla rowerów, bardzo widokowy i fajny. Pieszy szlak na Klimczok. Dalej tym czerwonym szlakiem dojechalibyśmy do Białego Krzyża i właśnie tam pojedziemy. <laughs> To jest nasza dzisiejsza trasa. Natomiast w prawo mamy szlak żółty, który prowadzi nas do Brennej i tym szlakiem zamierzamy wrócić w to miejsce, w którym się teraz znajdujemy.
Taki widok rozciąga się z przełęczy Karkoszczonka. Widać tam Skrzyczne i Szczyrk w dole. Teraz jedziemy, tak jak Robert powiedział, czerwonym szlakiem
Wyjechaliśmy z przełęczy Karkoszczonka i tutaj mamy rozwidlenie szlaków. I tutaj jest szlak czerwony, on tutaj jest na mapie. Z tym, że my pojedziemy tutaj tym niebieskim i tak naprawdę dojedziemy przez Beskid. Złączymy się tutaj z powrotem z tym czerwonym, dojedziemy do Beskidka.
Mijamy wyciąg Beskid Sport Arena z widokiem na Szczyrk. Wkrótce ruszą z wyciągami, <laughs> pewnie w grudniu. Zbiornik wodny tutaj dla trasy narciarskiej. Potrzebny przy naśnieżaniu. Zobaczcie, jak to ciekawie wygląda.
Ale pusto dzisiaj jest na naszej trasie. Kilka osób dosłownie spotkaliśmy. Słuchajcie, Beskid Węgierski nie oznacza, że będą widoki węgierskie i ukształtowanie terenu węgierskie. Wręcz przeciwnie, to w zasadzie pierwsza część nazwy tylko <laughs> sugeruje nam, gdzie będziemy jechać.
Nazwa Beskid Węgierski wzięła się podobno od pewnego Węgra, który w pierwszej połowie osiemnastego wieku osiedlił się i wybudował szałas na jednej z polan od strony Brennej na stoku. Tak to podobno było, nie wiem. Podobno w Brennej popularnym nazwiskiem jest nazwisko Madzia, które też łączy się ze słowem Madziar, więc może coś w tej historii jest prawdziwego. Dajcie znać, jeżeli wy znacie inną wersję, podzielcie się w komentarzach, jestem bardzo ciekawa.
Dojechaliśmy na pierwszą ze wspomnianych górek dzisiejszego tripu. Dojechaliśmy na Beskid, osiemset sześćdziesiąt metrów nad poziomem morza. Tutaj jest chyba ten słupek oznaczający szczyt góry Beskid. Teraz jedziemy w stronę Beskidka.
Zjeżdżamy z Beskidu, a w zasadzie schodzimy, ponieważ tutaj szlak z Beskidu w kierunku Beskidka i Hyrcy jest bardzo stromy. Natomiast można było go, poniżej biegnie taki trawers, który łączy później te szlaki. Można było sobie tam przejechać. My wybraliśmy tą opcję dlatego, że chcieliśmy, z, chcieliśmy stanąć na szczycie Beskidu, ale równie dobrze, spokojnie można sobie tym trawersikiem, który, który jest łagodniejszy, objechać tą górę. Strome to było, można było jechać tą drogą.
Mijamy Migdalskie i jedziemy teraz dalej w stronę Beskidka.
Właśnie, właśnie dojechaliśmy na Beskidek, osiemset trzydzieści metrów nad poziomem morza.
Ale nie tylko nazwa jest węgierska dzisiaj w naszej wyprawie.
Ale to dzisiejsze uwarunkowanie, bo dzisiaj mamy pierwszą połowę listopada i mamy, podejrzewam, kilkanaście stopni, jak tak w odczuciu. Więc ta pogoda w górach, dość wysoko, to nie jest pogoda listopadowa polska typowa, a bardziej chyba węgierska.
Węgierska, więc mamy dzisiaj na Beskidzie Węgierskim węgierską pogodę, węgierskie słońce.
<laughs> A tymczasem jedziemy na Hyrcę. Tam mamy Hyrcę, czyli kolejny szczyt z naszej węgierskiej wyprawy dzisiejszej.
Jedziemy teraz w stronę Hyrcy. A przed nami Hyrca, stroma Hyrca, kamienista Hyrca, więc czeka wypych mnie na pewno. Wspinamy się na stromą Hyrcę.
Stromy ten podjazd pod Hyrcę, niestety, niestety bez mocniejszego wspomagania się tutaj nie obejdzie. No ale widzę, że Asia daje radę po tych luźnych kamieniach. Nie widać całkiem tej trasy, ponieważ dużo liści już spadło i, i one są takie masakra, nie?
O, są takie luźne kamienie. Kamera tego nie oddaje, ale naprawdę dość strome jest to podejście. Trzeba będzie wypchać resztę. Tutaj w zasadzie jest jedyny odcinek na tej trasie, gdzie trzeba popchać. Pewnie ktoś wyjechał.
Rower mnie wyciągnął.
Rower ci wyciągnął. No tak, bo masz walk assista, czyli wspomaganie pchania. Powiem Wam, przydaje się to bardzo podczas trudnych momentów na wycieczce. No teraz to już chyba wyjedziesz. Tam na górze będzie nagroda, bo się piękny widok z prawej strony pokaże. Piękny widok, widzisz go już? Mówi, że widzi.
No widzę, widzę. Jak ja bym mogła widoków nie zobaczyć. Ostatnie liście na drzewach, a w oddali Brenna. Jesteśmy na kolejnym szczycie Beskidu Węgierskiego. Hyrca. dziewięćset dwadzieścia dziewięć metrów nad poziomem morza. Węgierskie słońce towarzyszy nam dziś cały czas. A my jedziemy dalej w stronę Kotarza.
Jedziemy taką sinusoidą. Pagórek, zjazd, pagórek, zjazd. Tutaj zaraz przed Kotarzem po lewej stronie otwiera się taka piękna widokówka.
Skrzyczne, małe Skrzyczne, a nawet Malinowska Skała. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak tam jest na Malinowskiej, to zapraszam do naszego poprzedniego filmu właśnie stamtąd.
Dojechaliśmy do Kotarza. Ostatnia górka z tej trasy węgierskiej. Kotarz dziewięćset sześćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza. Tu mamy taką przyjemną wiatę. Można się tutaj schronić w czasie deszczu, burzy. Można tutaj rozpalić ognisko.
A tutaj mamy taki fajny, sympatyczny bar przy szlaku, gdzie można tanio kupić smaczne jedzenie.
Na Kotarzu jest mapa. Dzień dobry, Szczyrk. I zobaczcie, tak nasz Beskid Węgierski dziś wyglądał. Przełęcz Karkoszczonka. Dojechaliśmy do Beskidu i później tutaj tym czerwonym szlakiem przez Beskidek, Hyrcę, Kotarz. Jesteśmy tutaj i słuchajcie, będąc na Kotarzu obowiązkowo zjeżdżamy do Hali Jaworowej.
Tutaj dalej biegnie czerwony szlak w kierunku przełęczy Biały Krzyż. Natomiast tutaj po mojej prawej stronie jest droga, która skręca i dojeżdża do Hali Jaworowej, gdzie my się kierujemy. I to miejsce w ogóle nie jest oznaczone. Nie ma tutaj oznaczeń, że zjazd na Halę Jaworową tutaj jest. Nie wiem, dlaczego tych oznaczeń nie ma. W każdym razie wiem, że niektórzy przegapiają to miejsce, dlatego mówimy, że na Kotarzu skręcamy w prawo z, z czerwonego szlaku w kierunku Hali Jaworowej.
Bo Hala Jaworowa to jest takie must see, będąc w Szczyrku. To jest cudowne miejsce.
Ten zjazd z Kotarza na Halę Jaworową jest troszkę stromy.
No jest i ona, nasza piękna Hala Jaworowa. Jedno z naszych ulubionych miejsc. Zresztą wiele razy już pokazywaliśmy Wam to miejsce w naszych filmach i pewnie jeszcze nie raz pokażemy. Tym razem jesiennie. A ja tu kocham być.
Kochasz. Wszyscy chyba kochają. Jechaliśmy na Halę Jaworową taką drogą z Kotarza bezpośrednio ze szczytu Kotarz. Tutaj jest ta droga.
Poczekaj, poczekaj, pokażemy tą drogę.
Tutaj. Tak. Natomiast tutaj w prawo mamy niebieski szlak, który też z tego czerwonego szlaku głównego odbija, dociera na Halę Jaworową. Z tym, że tamten szlak jest gorszy według mnie do przejechania na rowerach, dlatego zawsze wybieramy tą właśnie drogę.
Słuchajcie, dzisiejsze miejsce na kawę z widokiem to jest jakiś sztos kompletny. Genialny.
Mamy gdzie usiąść.
Szczyt Hali Jaworowej, czyli punkt najbardziej widokowy.
Pijemy kawę.
Mamy stolik.
Wszystko mamy.
Jest widok. Bajkowe Beskidy.
Kawka.
Co teraz?
Teraz jesteśmy na samym szczycie Hali Jaworowej, na Stróży, dziewięćset osiemnaście metrów. I teraz będziemy się kierować w dół, w stronę Brennej, z tym, że tutaj jest Węgierski, taka nazwa nawet chyba ulicy. Z tym, że my nie dojedziemy tutaj do tej węgierskiej części <laughs> Brennej, tego szlaku, tylko pojedziemy troszkę inną drogą, tutaj takim bardziej łagodnym zjazdem w kierunku centrum Brennej, ponieważ ta droga, tutaj kiedyś pobłądziliśmy, wpadliśmy w jakieś chaszcze, nie wiem, czy tam trafimy.
Opuszczamy Węgry. Pamiętam. O takie, takie przygody to się pamięta.
Tak, natomiast pojedziemy sobie tutaj łagodniejszą trasą, zjedziemy do centrum Brennej i potem, potem będziemy się kierować w stronę żółtego szlaku
Do Szczyrku.
do Karkoszczonki. Tak.
Do Karkoszczonki. Opuszczamy piękną Halę Jaworową i jedziemy teraz do Brennej.
Droga z Hali Jaworowej do Brennej cała zasypana liściami. I właściwie nie widać gruntu, po jakim jedziemy. Są kamienie, ale Asia jedzie dzielnie. Jedziemy, jedziemy na dół. Uważaj, bo miejscami zarzuca tyłem.
Dwa i pół kilometra od Hali Jaworowej jesteśmy.
No już niedaleko mamy do Brennej. Uzupełnij płyny, elektrolity. <laughs> Na dole może jakieś kalorie.
No, przydałoby się.
Jedziemy.
Dojechaliśmy do Brennej, do drogi asfaltowej. A węgierskie listopadowe słońce grzeje dzisiaj mocno. I teraz niebieskim szlakiem zjeżdżamy do Brennej Hołcyny.
Dojedziemy sobie taką asfaltówką do Brennej, do centrum Brennej. Najpierw będzie Brenna Hołcyna, a potem będzie główna droga, z której z kolei będziemy się kierować na żółty szlak na Karkoszczonkę. A póki co jedziemy sobie taką asfaltóweczką. Dojechaliśmy do Brennej. Tutaj mamy główną drogę. Skręciliśmy sobie w taką ścieżkę deptaczek nad rzeką Brennicą. Widzę, że moja żona drugie śniadanie, jak to nazwać, przekąska słodka, uzupeł- uzupełnienie kalorii, o których mówiłem wcześniej.
Samo, samo zdrowia.
Brennica i piękne kaskady. A tam, w tamtą stronę pojedziemy. Tam gdzieś mamy przełęcz Karkoszczonkę. Będziemy się tam kierować za chwileczkę. Dobry? Masz czekoladę na, na ustach. Ok, wyłączam.
Jedziemy teraz z Brennej w stronę Karkoszczonki, a potem do Szczyrku z powrotem.
Dojechaliśmy do takiego rozdroża, do miejsca Brenna Bukowa Szlaban. I tutaj, i tutaj ta droga, to jest właśnie ta droga w kierunku Hali Jaworowej. Jechaliśmy kiedyś tędy, ale nie dojechaliśmy do Hali Jaworowej. Może ktoś z naszych widzów wie, jak tędy dojechać do, do Jaworowej, to prosimy o informację w komentarzach. Tutaj właśnie jest ten Beskid Węgierski, dzielnica nazywa się Węgierski, a my jedziemy tutaj żółtym szlakiem w kierunku przełęczy Karkoszczonka.
A ten żółty szlak pnie się w górę w stronę przełęczy Karkoszczonka. Kończy się asfalt.
Koniec asfaltu. Dalej mamy kamienie, błoto.
No i tam będzie kawałek dosyć stromo. Ale już niedaleko do Karkoszczonki.
Zejdź z drogi, bo cię rozjadę, kobieto.
Stromo, stromo.
Z powrotem na czerwonym szlaku.
No i jesteśmy z powrotem na przełęczy Karkoszczonka. Poznajecie? <laughs> No i dojeżdżamy do parkingu przy pętli autobusowej Szczyrk-Biła. Tym samym nasza pętla się domyka. Nasza pętla miała dwadzieścia kilometrów. Pytacie nas o stan baterii po takich naszych trasach, więc taka dzisiejsza trasa, dwudziestokilometrowa po górach. Ja jechałam na takim M T B, czasami trochę niżej, ale też jechałam na turbo, wiadomo. I zostały mi trzy kreski. Dodam, że ważę sześćdziesiąt kilo. <laughs> Musiałam się przyznać do swojej wagi, no cóż. Mój mąż natomiast, jak to u Ciebie wygląda? Jaka waga?
Ja mam baterię siedemset pięćdziesiąt. Może zacznijmy od baterii, a skończymy na wadze, bo to
A, bo ja mam sześćset trzydzieści. Ja mam sześćset trzydzieści, nie? To też jest istotne.
moja waga nie jest powodem do dumy. Nie wiem, czy ją zdradzać, czy nie.
No to...
osiemdziesiąt plus.
O.
Zazgrzypiało.
No ile ci zostało?
czterdzieści procent przejechałem. Zużyłem. Z siedemset pięćdziesiąt.
Zużyłeś czterdzieści procent.
Taką mam baterię w rowerze. Jechałem na y, słabym wspomaganiu. Znaczy nie najsłabszym, nie na eko, na turze.
No.
A tutaj mamy trasę, którą dzisiaj zrobiliśmy. Możemy to pokazać, bo trafiła się taka fajna mapa. Tutaj mamy Szczyrk Biła. Tutaj jesteśmy. Pętla autobusowa.
Jechaliśmy tutaj zielonym szlakiem i żółtym w kierunku chaty wuja Toma, przełęcz Karkoszczonka. Później pojechaliśmy czerwonym i to była te, ten odcinek węgierski Beskid, Beskidek, Hyrca, Kotarz. Z Kotarza zjechaliśmy tutaj Hala Jaworowa. Z Hali Jaworowej przejechaliśmy kawałeczek w dół, dotarliśmy do niebieskiego szlaku w kierunku Brennej Hołcyny. Zjechaliśmy do centrum, główna droga do Brennej, wróciliśmy do rozdroża, żółty szlak, wróciliśmy tutaj na przełęcz Karkoszczonkę i zjechaliśmy sobie tutaj z powrotem w to miejsce, w którym kończymy naszą trasę.
No to chyba wszystko Wam już powiedzieliśmy. Nasze wagi, baterie, <laughs> trasę.
Znaczy wszystko już o nas wiecie.
Prawie wszystko. Wszystkiego nie zdradzimy, ale dużo wiecie.
Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Co poradzić.
Więc zapraszamy do subskrypcji naszego kanału, do komentowania naszych filmów. Będzie nam bardzo miło. I do zobaczenia na szlaku albo w następnym filmie. Pa!
Cześć.